Witaj, droga duszo. Dziś anioły przychodzą do ciebie z głęboką i pełną miłości wiadomością. Wiedzą, że czasami emocje mogą być trudne do opanowania, a cierpienie pojawia się w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Może nosisz w sobie ciężar nieudzielonego przebaczenia lub czujesz się zagubiony wśród wątpliwości. Ale wiedz, kochana duszo, że anioły są tutaj, aby przypomnieć ci coś bardzo ważnego. Ktoś cierpi bez ciebie i potrzebuje twojego przebaczenia. Ta wiadomość nie jest przypadkowa. To czas, aby spojrzeć w głąb siebie i zauważyć, że przebaczenie jest potężnym kluczem, który otworzy drzwi do uzdrowienia, pokoju i prawdziwej wolności. Osoba, która być może zraniła twoje serce, odczuwa brak twojej energii, twojego światła. Czuje, że czegoś jej brakuje, a to sprawia jej ból. Anioły mówią, że bardziej niż kiedykolwiek, to właśnie przebaczenie może uleczyć tę ranę, nie tylko w tej osobie, ale i w tobie. Jeśli czujesz w sercu, że nadszedł czas, aby uwolnić przeszłość i wpuścić pokój do swojego życia, napisz w komentarzach: otwieram moje serce na przebaczenie. Otrzymuję tę wiadomość od aniołów. siedemset siedemdziesiąt siedem. Anioły uczą nas, że przebaczenie nie oznacza, że musisz usprawiedliwiać czyjeś błędy lub pozwolić, aby ta osoba nadal czyniła to, co robiła. Przebaczenie dotyczy ciebie. To twoja emocjonalna wolność. Kiedy przebaczasz, uwalniasz siebie. Pozwalasz, aby miłość przepłynęła przez ciebie, a twoje życie zostało poprowadzone przez boską światłość. Czasami jednak droga do przebaczenia nie jest łatwa. Wymaga odwagi, wewnętrznej siły i zaufania, że miłość zawsze zwycięży. I to właśnie w tym momencie anioły wkraczają na scenę. Są z tobą, trzymają cię za rękę i prowadzą każdy twój krok. Niezależnie od tego, ile czasu minęło, nieważne, ile razy cierpiałeś, przebaczenie może się wydarzyć teraz, w tej chwili. Nie jesteś sam na tej drodze. Kiedy decydujesz się uwolnić od urazy i bólu, tworzysz przestrzeń na prawdziwe uzdrowienie i nowe początki. Anioły mają dla ciebie piękną wiadomość. Wszystko, czego potrzebujesz, aby ruszyć do przodu, jest już w tobie. Pomogą ci odkryć tę boską siłę. Wystarczy otworzyć serce i zaufać procesowi. Jeśli jesteś gotowy, by pozwolić miłości przemienić twoje życie i przyjąć pokój, który ci się należy, napisz w komentarzach: Akceptuję przebaczenie i boską uzdrowienie, tysiąc sto jedenaście. Pamiętaj, droga duszo, że przebaczenie nie jest aktem, który ma na celu skorzystanie przez drugą osobę, ale jest to prezent dla ciebie. Kiedy przebaczasz, łączysz się ze swoją prawdziwą istotą, ze światłem, które znajduje się w twoim wnętrzu. A to światło jest potężne. Może ono rozświetlić najciemniejsze drogi i przywrócić spokój, którego tak pragniesz. Anioły chcą, abyś wiedział, że nawet wtedy, gdy przebaczenie wydaje się niemożliwe, istnieje wyższa siła, która może to uczynić. Bóg i Jego anioły są przy tobie, prowadząc twoją podróż, wzmacniając twoją wiarę i pomagając ci przezwyciężyć wszelkie przeszkody. Nie bój się iść naprzód. Teraz jest czas, aby uwolnić się od wszelkich więzów emocjonalnych i pozwolić miłości przepływać jak rzeka, która oczyszcza twoją duszę. Nie pozwól, aby duma czy ból wciąż blokowały twój rozwój. Zasługujesz na pełne życie, pełne światła, miłości i przebaczenia. A pamiętaj, kiedy przebaczasz, stajesz się silniejszy, mądrzejszy i bliższy wewnętrznemu pokojowi. Jeśli czujesz, że to czas, aby otworzyć swoje serce na przebaczenie, napisz w komentarzach: Jestem wolny, tysiąc dwieście dwanaście. Przebaczam i otwieram się na uzdrowienie. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, przesłanie aniołów jest jasne. Przebaczenie nie dotyczy tylko innych, ale jest również uzdrowieniem dla ciebie. I kiedy pozwalasz sobie przebaczyć, zaczynasz otwierać się na nowe błogosławieństwa, nową miłość i nowe możliwości. Uwierz, wszechświat sprzyja tym, którzy mają otwarte serca na prawdziwe uzdrowienie. Zaufaj boskiej mądrości i wiedz, że anioły są z tobą, prowadząc cię po drodze pełnej światła i miłości. Są wokół ciebie, czekając, byś je przywołał i poczuł się otoczony ich opieką. Jeśli przebaczenie wciąż wydaje się wyzwaniem, nie martw się. Odpowiedni moment nadejdzie. Anioły będą przy tobie, wspierając każdy twój krok. Droga duszo, jeśli czujesz, że to jest moment, aby otworzyć serce na przebaczenie, napisz w komentarzach: Jestem gotowy na uzdrowienie i pokój, trzysta trzydzieści trzy. Pamiętaj, Bóg i anioły nigdy nie zostawiają nas samych. Kiedy decydujemy się przebaczyć, robimy ogromny krok w stronę bezwarunkowej miłości i pokoju, który tylko On może nam dać. Niech Twoja podróż będzie pełna światła, pokoju i uzdrowienia. Niech Twoje serce wypełni się boską obecnością. Zawsze ufaj miłości Boga i sile przebaczenia. To klucz, który otwiera drzwi do prawdziwego szczęścia. Niech pokój Boga zawsze będzie z Tobą.